No, w programie naszym występuje traktor. Traktor, rolnik postępowy, zaraz będzie numer odlotowy.
No.
No i znowu witamy w programie ciągniki, problemy, interkulery, inżektory, wtryski wysokiego ciśnienia, pompy i inne takie bomby. Będziemy robić analizę, diagnozę systemu zasilania olejem napędowym tego zielonego potwora, który o litość, o litość woła. A nasz kamerzysta robi sobie wały i jest taki prawie że doskonały. Włosy mu się trochę zmierzwiły, jak Einsteinowi po rozerwaniu atomu pokręciły. No i tutaj mamy czujnik położenia wału, a tam u góry był ten czujniczek, wykręciliśmy go i on odpowiada za temperaturę prawdopodobnie paliwa. Tak wygląda. Po odpięciu wtyczki ciągnik przestał gasnąć na kilkanaście sekund. Czyli lekka poprawa jest. Zobaczymy, co się stanie, gdy wymienimy.